Jak u mnicha? U mnicha jest pycha? Czy nie polecasz?
Tylko wafelek jest fajny.
Tylko wafelek. A, ale to żeśmy w tradycji. Lody kupowaliśmy w tradycji, kolejka taka, że panie kochany.
Tysiąc osób tam prawie było.
Prawie tysiąc, albo ze dwa. Mały wziął kos kozaka z posypką. Kurwa, duży wziął w czarnym waflu murzyńskiego, a reszta czeka w tej kolejce też. Też odczekaliśmy te swoje tam czterdzieści minut. Ale lody normalne. Tradycyjne.
Tam nie było tyle komarów niż tu.
Znaczy tyle nie, ale jakieś się pojawiały.
Jakieś insekty tu są.
No malutko, tu. Jeden, nie.
Ale słonko, petardzioszka. Ale my już do cienia i na schody.
A dla ciebie jest petarda, na mnie jest petardą. Bo teraz po takiej grupie schody.
No schody, ty lubisz schody przecież.
Nienawidzę.
Jak nienawidzisz? Od kiedy?
Dawno.
To się pouczymy, to będzie lepiej.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Co, nauczyłeś się Ojcze Nasz czy dziesięć przykazań, to już możesz odmówić. Dobra, chodź, chodź skarbku, babcia już będzie i tak zadowolona. Dobra, ale już nie pajacuj i do klasztoru. Marsz.
Mazurek z Dąbrowskiego.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a
Dobra, i to miejsce już znacie z moich nagrań. Młody gdzieś tam jest, jest młody. Słabo idzie, ale idzie. I atakujemy. Tym razem mam nadzieję, że się uda. I wchodzimy z młodym na górę klasztoru. Do kościółka i później na samą górę. Ciekaw jestem, ile zapłacimy. Jak obstawiacie? Obstawiam, że zdyszkę. Dobra, atakujemy. <laughs> I co, poszło za trójkę? Nie. <laughs> A, jednak niby dziecko, a jednak roz, rozgraniczają. Dziecko młodsze, dziecko starsze.
O, przynajmniej widać, czy dobrze tak zrobiony.
No tak,
Tak, cały czas w górę. Atakujemy. Jeszcze. Odpoczniesz na górze.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I wow.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ja tu idę.
O, i kojarzycie.
Idziemy?
Idziemy, no, idziemy stamtąd.
A widzisz ten sam, widzisz sam stąd parking?
Nie, no bo parking jest tak jakby za tymi drzewami. Tam jest parking prosty.
Ja widzę, widzę tą chatkę.
Nie, chyba nie ma szans, żeby ją...
Raz, zaraz.
Cyk. Cyk. I wszyscy jedno zdjęcie, drugie zdjęcie. Z tej strony, z tamtej strony. Kolejna strona to jest ta strona, którą wam pokazuję. Cyk. Młodziak, gdzie jesteśmy?
Góra
Góry Świętokrzyskie.
Jaka pamiętasz, jak my wczoraj jesteśmy żarżem złamałem?
No. Jak młody jest w Górach Świętokrzyskich?
Bardzo fajnie! Uuu, jest i to woda.
Jest woda?
Hmm?
No, studnia z wodą.
Naprawdę jest woda. Nie, nie ma. Tutaj woda, a tam wszędzie nie ma. A wiesz, że pusta. Zobacz, więcej wody. Zobacz, tam nie ma wody. Zobacz.
Ale już się zachciało lizaka.
No, lizaka, bo pewno trzeba kupić, co? Ja już cię znam. A jabłka ci się nie zachciało? Nic pytaj, ile ten lizak. No i dobra. Są jakieś owocki, a młodziak co? A. Kola też jest oczywiście, ale on woli kolowego lizaka. I co zrobisz? No, tak jest z dzieciakami. One mają swoje prawa. Nam się to nie podoba, ale ty jak lizak? No, sami widzicie, musiał być kupiony. Więc tutaj się nie dyskutuje. Nagram do kamery.
Mysz! Weź, uważaj, bo mysz.
To nie tam lepiej.
Wzorkowa kazała nam tutaj te chaszcze tutaj przerzucić. Uwaga, otwieram wam drogę do raju. Zapraszam, wzorkowej wrota otwarte. Ona nas zawsze po takich, kurde, wiesz co, Ewa? Aj. No ale faktycznie widok jak ten, za który trzeba płacić, mamy za darmo po przejściu takich chaszczy. Mamy te kamienie i możemy po tych kamieniach chodzić. Już chyba drugi raz widzimy te kamienie. I mamy zamiar jeszcze widzieć trzeci z moją wspaniałą grupą.
Nie chcę chodzić tu.
No przecież Wzorkowa to wybierała. Podziękuj Ewie.
No bardzo dziękuję, naprawdę.
<laughs> Widzisz, to nie był sarkma, sarkazm Ewunia. A tutaj przechodzimy wrota Ewy. Pyk.
Wybrałaś jakąś głupią drogę.
Przerzucamy. I bach.
I można robić sikadło.
Dobra, i można jeść na sikanie, jak się już przejdzie przez to.
Proszę, już tam.
Miał ten napis i gumę turbo miał to, Jezuniu.
Bydlak.
Bydlak, co? Fajny. A zobacz, jaki czyściutki. Pan to chyba cały czas siedzi i na szmatce jedzie z nim.
W ogóle nawet nie czyści.
Tak, pan nie czyści, kur...
Sam czyści.
O, widziałeś?
Trzeba szybko jeździć i wiatr zmywa wszystko.
Widziałeś, jak elegancko? A piesek gdzie? Do kufra idzie, czy gdzie?
To ma swoją torbę u góry.
A, ty, człowieku. <laughs> Torba na pieska i, i ogień z panem.
Torba drożej kosztuje jak motocykl.
O, <laughs> miłego dnia, pozdrawiamy. Widzieliście, kurde, pieska sobie można motorkiem wozić trzykołowym. Tym razem Honda.
Myślałem, że kolejny Harley, że zlot Harley pod kościół podleciało, ale nie. Tutaj mamy Hondkę. Proszę bardzo. Honda i klasztor w tle.
Palce Brazylię.
Benzynę ma, benzyny nie lejemy. Wchodzimy do krypty. Podobno dwójaka, to ładujemy się jeszcze. Zaliczymy kryptę i będziemy mieli wszystko, jeżeli chodzi o Góry Świętokrzyskie, zaliczone.
Nic nie ma. Jakiś
Jak ładnie pachnie. A, to tym twoim lizakiem.
No.
O, czyli trzy złote tylko zapłacimy. Pięknie. Dobra, wchodzimy.
Zamknij tam.
Atakujemy dalej. Młodziak jak krypta.
Fajna.
Fajna? Mi to tak średnio się podobało. Byliśmy przedostatni goście. No i na tym kończymy Góry Świętokrzyskie. Pokażemy wam tylko widok jeszcze przed nami. O, młody tutaj atakuje po górach. Będzie górołazem, już od razu widać. Noga wielka. Kurde, Pudzianowski mały. Dobra, tutaj mamy ceny. Dwa, trzy, pięć i jeszcze to, czego nie widzimy na szczęście, bo parkingi to... Ale warto. Zobaczcie, wszyscy zadowoleni, kanapeczki. Pięknie. Widzieliście?
Ale, ale...
Żadna knajpa nie była grana. Jeden lodzik tylko, jeden lodzik, bo...
Tak, dwa lodziki.
Dwa lodziki, no.
Ale lokalne.
Lokalne, tak. Wzorkowa zaproponowała. Ostatni raz wzorkowa, jesteś nam winna stówkę. <laughs> Dobra, my kończymy zabawę. Trzymajcie się.